Wielkimi krokami zbliża się Europejska Noc Naukowców. W Olsztynie w tym roku swoje siły łączą aż trzy jednostki naukowe: Instytut Rozrodu Zwierząt i Badań Żywności Polskiej Akademii Nauk, Olsztyńska Szkoła Wyższa imienia Józefa Rusieckiego oraz Uniwersytet Warmińsko-Mazurski. Na odwiedzających czeka moc naukowych niespodzianek. Dziesiątki doświadczeń, pokazów i warsztatów przygotowanych dla dużych i małych. Będzie także szansa zbadania swojego stanu zdrowia, okazja do spotkania z wyjątkowymi gośćmi i spora porcja dobrego humoru. Europejska Noc Naukowców już 30 września. Więcej szczegółów i dokładny program można znaleźć na tej stronie internetowej.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.